Witajcie, jesteśmy Leśny Duet z kanału Piran Outdoor. Ja jestem Mamrot, czyli dyrektor Bushcraftu.
A ja Adept. W tym odcinku wybraliśmy się na Jurę Krakowsko-Częstochowską, a dokładniej to do wsi Podzamcze na zamek Ogrodzieniec. I ze względu na to, że pada deszcz i jest dość zimno, postanowiliśmy wypić sobie ciepłą kawę w plenerze.
Oczywiście z kubka biedaka.
Tak, i użyjemy do, do podgrzania wody kuchenki Spirit. No i co? Za chwilę pokażemy Wam, jak ją poprawnie nasączyć, ile czasu go, będzie gotowała się w takich warunkach jak dzisiaj woda.
To zalewamy! Pokażemy Wam teraz, jak zalewamy naszą kuchenkę Piran Spirit. Mianowicie, pokazuję i objaśniam. Odkręcamy naszego Spirita. Do tego przetłoczenia zalewamy, najlepiej alkoholem izopropylowym, najlepiej się sprawdzał. Sprawa dosyć tania, bo kosztował ile za bańkę?
W tym momencie nie wiem, ale gdzieś dorzucę w montażu.
I lejemy jak wujkowi na weselu. No, dotarliśmy mniej więcej do przetłoczenia.
Jeszcze ciutkę możesz.
Słyszę, jak to syczy teraz.
Tak.
Jak pije ten cały alkohol. Jak wujasz na weselu. I teraz zakręcamy sobie naszego Spirita. Czekamy chwilę, aż nasiąknie. Wujo Spirit wypił wszystko, co mu nalaliśmy, więc teraz kolegę obracamy. Dolewamy mu jeszcze. Teraz chyba tak do połowy, nie?
Podobnie jak poprzednim razem.
O, masz, ochlej się. I czekamy kolejne pięć do siedmiu minut, aż się nasączy jak biszkopt. W międzyczasie, gdy nasz Piran Spirit się nasącza, nalejemy sobie wody do naszego kubka biedaka. Nasz kubek biedaka mieści około sześćset mililitrów cieczy, dowolnej jaką wlejecie, chociaż my używamy wody. Kubeczek przychodzi z taką fajną pokryweczką, która znacznie skraca czas gotowania.
Kubek mamy przygotowany oraz Spirita mamy przygotowanego. Chodźmy poszukać teraz dobrego miejsca, żeby zagotować sobie wodę. Poszukamy miejsca, w którym nie będzie specjalnie wiało i będzie to bezpieczne, żeby nie wy- wywołać nigdzie pożaru, więc lecimy. Okej, jak widzicie, znaleźliśmy taką jaskinię, grotę, nie wiem jak to nazwać do końca.
Dziurę w skale.
Tak, generalnie nie wieje i nie pada, więc zrobimy sobie to tutaj. Także co? Odkręcamy naszą puszeczkę, jak widać. Z niego już nic nie cieknie, wessał wszystko.
Jak wujek na weselu.
Stawiamy krążek. Na krążku stawiamy sobie kubek, w którym jest woda i podpalamy. Teraz zostało nam tylko czekać, aż się ugotuje. Możesz spojrzeć, dyrektorze, która jest godzina?
trzynasta dwadzieścia.
Tak, mamy godzinę trzynastą dwadzieścia. Kuchenka została odpalona. Damy znać, jak się ugotuje.
Jak możecie zauważyć, Spirit ładnie nam się pali. Zajrzyjmy sobie pod wieczko, woda zaczyna parować, więc myślę, że już niedługo zostało.
Pamiętajcie również, że kubek siłą rzeczy się nagrzewa, tak jak i woda w nim. Ale na naszym sklepie możecie kupić linkę aramidową, którą możecie się posłużyć do stworzenia oplotu do rączki naszego kubka, aby się nie nagrzewał i można było go spokojnie chwycić gołą ręką.
Dobra, mamy dwadzieścia osiem po. Woda, jak widzicie, nam się gotuje. Ja teraz założę sobie rękawiczkę, którą mam w ręce. Zdejmę kubek i pokażę wam, jak zgasić Spirita. Prosiłbym cię, dyrektorze, o wzięcie kamery w łapkę.
Biorę kamerkę w łapkę.
Także ściągamy kubek. Jak się zastanawiacie, jak to zgasić,
Ot cała filozofia.
po prostu tak. Kubek, w sensie krążek nie jest jakoś specjalnie gorący, ja też mam rękawiczki, więc się o to nie martwię. Wyciągamy go, zakręcamy sobie puszeczkę. Puszka, puszka może być gorąca, ale na szczęście wieczko nie jest.
Może być trochę gorąco, a puszka szybko stygnie, bo aluminiowy.
Jest aluminiowa, więc szybko stygnie. Ja biorę kubek. I co? I pora zrobić kawusie.
Kawusia.
Woda nam się przestała wrzeć. Nie będziemy reklamować, co to za kawa, ale każdy wie, że to Nescafe.
Powiedział, powiedział. Lucjan oczywiście próbuje mieć swój udział.
Tak. Yep. Robimy ją na dwóch, więc wsypię obie. I nie bójcie się, pozabieramy stąd śmieci.
Jak zawsze.
Jak zawsze my żyjemy zasadą leave no trace.
Jakie leave no trace? Mamy w języku polskim bardzo piękne hasło. Sprzątaj w lesie, też kiedyś możesz być partyzantem.
Otóż to, święte słowa. Take trzeci, ujęcie drugie.
Poruszyłeś całą kanciapą, teraz się kamera trzęsie.
Wiem. No dobra, no to co powiesz, dyrektorze, na temat Spirita, bo ty go używałeś, z tego co wiem, pierwszy raz.
Tak, używałem go pierwszy raz. Szczerze, yy, chyba go sobie też kupię. Bo takiej technologii jeszcze nie spotkałem. Szczerze, używałbym tego regularnie, gdybym miał, ale dokładnie, postawić na jakimś kamieniu i robimy sobie herbatkę.
Choćby na rybach czy gdzieś, nie? Tym bardziej, że nie waży to dużo. Butelkę zresztą z alkoholem też.
Miejsca zajmuje tyle co nic, bo gdybyśmy, gdybyśmy nie mieli kawy, to po prostu wrzuciłbym to do kubka.
Gdzie to... Tak, użycie Spirita jest banalnie proste, nawet w tak ciężkich warunkach Atmosferycznych jak dzisiaj, gdzie ciągle wieje, pada, wieje, pada, dzieją się cuda niewidy.
Czerwiec w Polsce, jednym słowem.
Dzisiaj będzie chyba na tyle. Spirit dostępny na naszym Allegro Piran Official oraz na stronie piran kropka p l. Jeśli chcecie więcej nowości i więcej informacji na temat tego, co się nasz, nasz sklep dostaje, to najszybciej dowiecie się z tego z Facebooka oraz z Instagrama, które linki będą podane w opisie. To będzie dzisiaj na tyle. Zapraszamy, tak jak już powiedziałem, na nasze socjale.
Lajkujcie, subskrybujcie, zostawcie taktyczny komentarz.
Subs- subskrypcja oraz dzwoneczek, by nie ominąć żadnych naszych nowych odcinków. I co? Do następnego. Widzimy się w plenerze. Yo!
Nara.